O, <clears throat> dobra, to witam serdecznie. Powrót numer 999 milion 900. Witam was znowu na moim kanale. Tu będzie taka kurwa seria ala vlogowa, że tak to ujmę. Ja wiecie, kim ja jestem, a jak nie wiecie, to ja jestem Perkins. Tak, gramy w 25. Gospodarstwo wszystko wam przedstawię później. Wszystko wam przedstawię później, bo teraz mamy zapierdol, bo akcja kukurydza jest. O, to sobie pójdziemy pod... Ogólnie to jest mój największy nabytek. Największy, najnowszy i największy. Volvo BMK. 140 chyba kuca ogólnie, około. Dobra, wsiadamy. Dobra, tak. Podnosimy pług. Jest, jest, jest. No dobra, co takiego. Jedziemy pod pryzmę. No zaraz powinien już być pierwszy zestaw. Powoli będziemy ugniatać. Mamy dwa zestawy do odwozu. Niestety kukurydza licha w tym roku. A tam niecałe 3 hektary jest tej kukurydzy, ale no niestety licha. Pewnie nie będzie jakoś mega długi, długi odcinek. Coś tam się postaram ponagrywać, ale no wiecie, jak to jest. Zobaczymy. Jedzie, jedzie. Jedzie pierwszy zestaw. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze ustawione.
No, znalazłem pryzmę.
Materiału nie pójdzie, że?
Jak coś tak odtąd, nawet jak ja stoję, wiesz, zacznij. Żeby była przerwa, nie?
No, jest idealnie właśnie.
Mniej więcej tutaj i też tam, żeby do końca nie poszło, nie? I będzie elegancko.
Ty, Damian, jak jeszcze tu jesteś, nie?
No.
Zawsze jak robiliśmy akcję kukurydzy w ostatnim czasie, to kurwa serwery wywalało i te aktualizacje farminga robili. Nie ma być niedługo aktualizacji farminga, nie wiesz?
Chyba nie.
No, chyba raz wyprzedzili nas.
Dobra, to... Następnym razem szybciej, nie? <laughs> Będzie elegancko.
Jo. A ja nie wiedziałem, jak ona szybko wysypuje.
No, spoko, spoko.
A w sumie to poczekam na drugi zestaw wtedy.
Także. To się tak poczekaj do jutra jeszcze, nie?
<laughs> O, fajnie.
Tylko mam 30%. Na Pojezierzu to już bym 3 przyczepy przywiózł. Ej, a takie głupie pytanie mam, nie? Głupie, ale muszę zapytać. Co on robi? Czy on ma w środku środek ten na kiszonkę?
Nie wiem.
To mu daj, to może trochę szybciej pójdzie.
Ogólnie to jest Maciek ze mną i właśnie Kuchta.
Aha, mam takie pytanie do ciebie.
No, no, no.
Szkoda ci nawozu było, czy co?
No.
<laughs> Wiesz, no tak słaby rok, tak?
MTZ opierdol, to byś mógł nawóz posypać, a nie takim starym złomem jeździć.
Kurwa. Ja pierdolę.
Się nie opłaca takiego złoma trzymać. Sprzedać go w piździe. O, mnie załapał pracownik.
Tak. No, dlatego zauważyłem, że rura wystrzeliła w powietrze.
Ogólnie ten odcinek jest taki luźny, żeby nie było. Takie naprawdę vlog, taka ala vlogowa to będzie od kolejnego odcinka na spokojnie. Teraz też chłopaki są właśnie, tak to zazwyczaj staram się, będę sam, bo czasami Maciek może będzie do pomocy czy coś. Ale to wiecie jak jest czasami. Ale pewnie zaraz zrobię cięcie, jak będziemy na pryzmie, to resztę. No, chyba tak zrobimy. Jeszcze jakieś scenki może ponagrywam, jak będą jechali chłopacy, więc będziemy widzieć się albo na pryzmie, albo na tych, no, na jakichś scenkach, więc dla mnie później, a dla was zaraz się zobaczymy. A, tylko moment jeszcze. Zapomniałem jedną rzecz zrobić. Tak, to muszę... Nie. To tak, to tak. Tutaj ustawiamy. Tak i tu tak, dobra. Dobra, no to zaraz się widzimy.
Dobra, jesteśmy. Lecimy. Drugi zestaw się właśnie wysypał. Trochę pougniatamy. Na maksa, w ogóle na maksa. Troszkę się pougniatam. Jak widzicie, pryzmy jest kawał, więc... O, no spokojnie. Dużo tej kukurydzy pewnie nie będzie, ale... Fajnie, jakby coś tam sypnęło, bo jak widzicie, pryzmy trawy są. Nie otwierane jeszcze. W miarę świeże. No, jakoś to tam się powoli tak jakoś idzie. Więc tym razem będą musieli bardziej do prawej podjechać. No, to się ogarnie. Chwilę pougniatam i też tam może jakieś ujęcia wam nagram na szybko. I te biegi do tyłu to on ma takie kurde słabe. No, jakoś tak. Ja będę musiał podgarnąć trochę. Za blisko zaczął wysypywać. Ale to sobie ogarnę już. Tak, tak, tak. Dobra, on to sobie przyjedzie, jeszcze wysypie.
No tutaj ugniecione to można szybciej trochę jechać. No i kurde, no nie będę wam jakoś dużo tego nagrywał, bo to widzicie, taka żmudna robota <clears throat> na tej pryzmie. Wam jeszcze może jakieś scenki nagram z tego, jak tam chłopacy jeżdżą. Niestety no, nie sypię za dużo tej kukurydzy. Następny sezon może więcej hektarów się zasieje czy co. Albo może jakiś lepszy rok będzie. Cyk i cyk. Dobra. Zobaczymy. Może gospodarstwo to ja wam przedstawię na koniec. Będzie trochę czasu wolnego, chłopacy pojadą, to wtedy wam przedstawię, co tam mam na gospie. Dobra. Na biegu zostawimy, na ręcznym tak zwanym. Dobra, no to widzimy się też za chwilkę jakoś. Dobra. Ja jestem znowu. Tutaj już akurat koniec kukurydzy. Tutaj już zestawy stoją, właśnie chłopacy pojechali do domu, bo już trochę późno. A jutro tutaj też w okolicy mają, więc mówili, że nie ma co zjeżdżać na bazę, to zostawili tutaj. Jutro z rana przyjadą i będą lecieć dalej.
No i tak to jest, no. Mało tej kukurydzy trochę jest, ale starczy mi. No i tak jeszcze na ten sezon trochę ten było mi stada, więc powinno mi styknąć. Tutaj też te dwie mam nieodfoliowane. Niedługo będę zaczynał jedną dopiero, to powinno starczyć, a jak nie, to się tam będzie trzeba dokupić. Pewnie parę, trochę tej kukurydzy, ale oby nie. Kurde, tak się zrobił. Ogólnie, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, no to hashtag powrót. <laughs> Można komentarz zostawić. Ale nie trzeba, nie trzeba. No. Jakoś jeszcze dużo nie będę nagrywał, bo nie chcę jakiegoś tasiemca długiego robić. Nie wiem, jakie tu odcinki będę, czy długie robił, ale pewnie nie. Będę się starał tak po 15 minut. Właśnie takie robię jakąś pracę, czy jadę, cięcie, później się wracam do was. Mi się wydaje, że takie coś będzie lepsze, niż żeby nagrywać wszystko jednym ciągiem. Tak mi się wydaje, chyba że wam inaczej pasuje, to proszę, możecie pisać. Czy to pasuje jak teraz jest, czy chcecie co innego. Dobra, zaraz się przestawię, zrobimy drugą stronę. Poprzek jeszcze przejeżdżę parę razy. Następna akcja. Nie wiem jaka będzie. Nie wiem jaka będzie jeszcze. Tak, trawy nie. Trawy mam pozbierane. Chociaż może trawy będą. Tak, zrobimy mniejszy bieg. Zrobimy tak. Chociaż może trawy będą następne. To nie wiem. No zobaczymy. Sorry, że tak mówię, mówię i w ogóle <laughs> mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Tym kurde wielkoludzie, bo on kurwa głośny jest. <laughs> Będzie lipa, jak mnie nie słychać w ogóle. Ale mam nadzieję, że słychać. Naprawdę będzie lipa, jak mnie nie słychać jest cały czas, a ja gadam, gadam, a to ja będzie z tego słychać. <laughs> Ale chyba słychać. Dobra. Ja kurwa nawet nie testowałem sobie. Będzie śmiesznie. Dobra, ja wam nie będę wam przedłużał ogólnie. Nie będę wam przedłużał. Odejdę. Ogólnie tak, mam nadzieję, że mnie było słychać. <laughs> Jeśli teraz mnie dopiero słychać, <laughs> to sorki. Ale tak. Zrobię wam tylko zbliżenie na tą piękność. Dobra, ja odejdę, żeby mi było słychać na pewno. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Znaczy nie wiem, kiedy będzie następny odcinek. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek. Tego wam nie powiem. Tego wam nie powiem. Ale powinien być. Jakoś niedługo. Z czego to jeszcze nie wiem. Mam trochę roboty. Może być uprawka. Siewy już nie. Więc siewy na razie odpadają. Tak, siewy odpadają. Uprawka. Orka lub nie wiem. <laughs> Albo trawy. W październiku ostatni pokos traw możliwe. A jak nie z tego sezonu, no to pewnie z marca dopiero będą siewy, bo do zasiania mam tam niecały hektar, albo ponad hektar owsa. Więc tak samo tam pewnie uprawka. I tak samo uprawka i siewy. Więc co będzie? Co będzie? Pewnie namawiać jeszcze gnojówkę i obornik do wyrzucenia, więc co będzie? Będzie robota, będzie robotaju, więc no, ja wam dziękuję. Wyszło kurwa 18 minut, chciałem mniej, ale no, jest jak jest. <laughs> Mam nadzieję, że mi było słychać w tym Wolwiaczu. No, mam nadzieję, że podobało się i będzie w miarę odbiór tych moich odcinków. Będzie fajny odbiór, będziecie to oglądać. Mam nadzieję. I co? Mam nadzieję do następnego, że następny odcinek nie będzie za pół roku <laughs> albo za rok. Więc no, ja wam dziękuję. Widzimy się w następnym odcinku. Postaram się może jeszcze w tym tygodniu coś nagrać, ale nie wiem, bo robota, robota i nie zawsze jest to jak nagrać. Nie ma czasu albo chęci z tą robotę, siły. No, także dzięki wam za oglądanie. Kto dotrwał, hashtag, no. Jaki to był hashtag? Hashtag powrót. Jeszcze raz dzięki wielkie i widzimy się w następnym odcinku.
Trzymajcie się, cześć.